Jak pić, jak stosować aloes. Oczywiście o właściwościach aloesu jest już materiał, ale w niedługim czasie pojawi się kolejny materiał omawiający te właściwości, jak ten aloes działa na nasz organizm. Dzisiaj jednak zajmiemy się tym, w jaki sposób można go stosować. Zaczniemy od tych metod takich bardziej domowych, kiedy to my, można powiedzieć, produkujemy, wytwarzamy coś, z czego ten aloes może być użyty. A przepis o tym, jak zrobić sok z aloesu, już w najbliższą niedzielę. Wróćmy jednak od początku. Aloes, najprostszy, najłatwiejszy sposób według mnie to sok z aloesu. Oczywiście sok, który możemy zrobić sami, w bardzo prosty sposób, tylko musimy oczywiście mieć odpowiednią roślinę, odpowiednie liście aloesu. Ale to też można powiedzieć nie jest aż tak duży problem, zwłaszcza kiedy chcemy, mamy zamiar korzystać z tego aloesu w takiej dłuższej perspektywie, ponieważ aloes nie jest aż tak trudny w uprawie, a jeśli nie mamy takiej możliwości, chociaż wystarczy do tego naprawdę niewiele, no to możemy kupić taki aloes i właśnie z niego zrobić taki sok, o czym, co już wspomniałem, będzie przepis w najbliższą niedzielę. I właśnie ten sok z aloesu jest czymś najłatwiejszym, najprostszym do zrobienia i do użycia. Oczywiście możemy taki sok kupić gotowy, możemy kupić całą masę gotowych produktów, ale o tym za sekundę. Kolejna rzecz to nalewka z aloesu. To też przygotowanie jest bardzo proste, tylko tutaj i stosowanie, i długotrwałość tego stosowania musi być krótsza. Dlatego ja bym jednak opierał się na tym soku. Do tego miód z aloesu. O tym też w niedługim czasie będzie przepis. Po prostu ten miąższ, żel z aloesu w odpowiedni sposób łączymy z miodem i mamy dwa produkty, które mają fajne właściwości i w połączeniu oprócz fajnego smaku również w pozytywny sposób wpływają na nasze ciało. Kolejna rzecz to zewnętrzne stosowanie na skórę, czy to żeby łagodzić podrażnienia, czy to jako tonik. To też jest czymś bardzo łatwym i to też możemy, można powiedzieć, przygotować i zastosować w warunkach domowych. Wcale nie musimy od razu sięgać po gotowe produkty, chociaż one też często są naprawdę fajne. Kolejna rzecz, stosowanie go na włosy. Czy też na przykład możemy przy takim najprostszym sposobem zastosowania na skórę jest przyłożenie naciętego liścia na skórę. Ten nie galaretka, tylko taki żel, miąższ znajdujący się w tych liściach, który zawiera te substancje, które po prostu chcemy wykorzystać z aloesu, to jest właśnie najprostsza metoda. Przyłożenie do jakiejś podrażnionej skóry, do miejsca, gdzie ta nasza skóra w jakiś sposób niestety nas, delikatnie mówiąc, nie zadowala. Oczywiście o tych wszystkich rzeczach, o tym, jak je przygotować, będą w najbliższym czasie przepisy, dlatego zapraszam w każdą niedzielę przepis na jakąś rzecz. Czy to na syrop, czy to na przykład masło z awokado, czy to na przykład na sok z aloesu. I tu przechodzimy do tego, co możemy kupić. Jak zawsze musimy z dużym dystansem podchodzić do tego, co jest najbardziej reklamowane, co według reklamodawcy ma milion świetnych właściwości i musimy na to spojrzeć w bardziej, można powiedzieć, delikatnie sposób z dystansem. I tutaj możemy kupić całą masę rzeczy. Soki, napoje z aloesem, kremy, toniki, szampony, balsamy, preparaty ziołowe, wszystko to zawierające aloes. I chociaż dosyć duża część z tych preparatów, tych środków jest naprawdę godna polecenia, to jednak są też takie, które niestety nie są aż tak dobre, jakbyśmy tego chcieli. Musimy naprawdę jak zawsze przeczytać etykietę, co tam siedzi, czy w ogóle ten aloes znajduje się w środku, czy może kiedyś ta buteleczka, czy też słoiczek tylko kiedyś leżał obok aloesu. Czy te inne substancje znajdujące się w tym czymś nie są niezbyt pozytywne dla nas. Musimy jak zawsze się tego pilnować. A jeśli już znajdziemy takie coś, co warto stosować, stosujmy to zgodnie z zaleceniami, ponieważ zbyt duża ilość aloesu wcale nie będzie czymś o wiele lepszym dla nas. I tutaj dla kogo ten aloes nie jest dobrym wyborem? Oczywiście nie dla młodszych osób. To jest raczej dla osób, które już dojrzewanie mają za sobą. Nie dla osób z problemami z układem krwionośnym, problemami z wątrobą. Jak zawsze najlepiej, nawet przy takiej rzeczy jak aloes, spytać się specjalisty, czy nasz stan, czy nasz organizm, to jak funkcjonuje, nie będzie żadnych przeciwwskazań, czy nie będzie się gryzł z tym aloesem, czy nie mamy uczulenia, alergii na ten aloes. Dlatego jak zawsze warto zadać więcej pytań, sprawdzić i dopiero wtedy zacząć stosować coś, co może jednak nam nie być tak pozytywne dla nas, jakbyśmy tego chcieli. Więc po pierwsze sok z aloesu, miód, nalewka, kremy, balsamy, toniki, dodatek do szamponów, czy nawet nakładanie tego, można powiedzieć, żelu z aloesu, z tego rozciętego liścia, wyciągniętego na jakieś na przykład problemy ze skórą. Możliwości jest milion, takich domowych możliwości. A, no może przesadziłem, tysiące. A tych możliwości użycia aloesu, czy też produktów zawierających aloes, które możemy kupić, no jest 100 razy tyle. Tylko tutaj jak zawsze uwaga, musimy uważać, żeby to było coś, co naprawdę warto używać. A jeśli chodzi o te przepisy, naprawdę zapraszam, ponieważ przygotowanie większości z nich nie jest jakoś bardzo skomplikowane. I chociaż najczęściej, przynajmniej tak jest w moim przypadku, Na początku to nie zawsze wychodzi tak jak trzeba. Troszkę trzeba pomyśleć nad smakiem, nad konsystencją, to jednak bardzo szybko jesteśmy w stanie coś takiego zrobić, zwłaszcza ten sok z aloesu. Jego przygotowanie naprawdę nie jest niczym ciężkim. O wiele, wiele ciężej jest po prostu zdobyć składniki na ten sok z aloesu, a raczej jeden składnik na ten sok z aloesu, czyli ten najważniejszy, czyli odpowiednie liście. Dwuletnie przynajmniej, nie więcej niż pięcioletnie. I to dla niektórych jest właśnie największą przeszkodą przy stosowaniu aloesu. Dostęp do odpowiedniego aloesu. Ponieważ nie wszyscy chcą mieć gotowe produkty, wolą mieć swoje, czy też z pewnego źródła. I oczywiście troszkę się postaramy i jak najbardziej takie coś znajdziemy. I musimy też pamiętać, że też te produkty, które kupujemy, przy pewnej dozie niewierzenia producentowi i sprawdzania, też znajdziemy coś odpowiedniego dla nas. Więc jak stosować, jak pić aloes w bardzo łatwe sposoby i w bardzo, można powiedzieć, często smaczne. Bo tu również trzeba o tym pamiętać, że te smaczniejsze rzeczy według mnie są o wiele lepsze dla naszego ciała niż rzeczy o podobnym działaniu, ale niesmaczne. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, wrzuć na swoje media społecznościowe, pokaż znajomym. Do usłyszenia ponownie.